Midges wróciły, zaczęły super ostro atakować. Miejmy nadzieję, że tutaj tak samo jak wczoraj i przedwczoraj na Sky około 22 sobie pójdą spać po prostu. A do tej pory trzeba siedzieć z moskitierą na głowie, nogawki wpuszczone w skarpety, koszula z długim rękawem, a jedzenie będzie w samochodzie. Okej, Sebastian, co dzisiaj na kolację?
Na kolację będzie a la leczo.
<laughs> Mam tak.
Marchewka, pomidory, papryka, cebula, kiełbasa i osobno ziemniaki, bo robiliśmy wszystko wspólnie. Więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wybaczcie, natomiast nie jestem obeznany z kamerą. Właściwie jestem pierwszy raz chyba w życiu nagrywany, jak coś gotuję. Natomiast lubię gotować, więc uważam, że jestem w tym niezły. Wszystkie potrawy nie mają nigdy nazwy i najczęściej nie wiem, jak to będzie wyglądało za godzinę czasu, więc nie tylko wy się przekonacie, ale i ja.
A w takiej scenerii dzisiaj obozujemy. Nad brzegiem jeziora. Nazwy nie znamy. <laughs>
Nie, znamy. Ja znam. Loch Manre.
Jeszcze raz?
Loch Manre. Olmonre. Wpisywałem w GPS-a niedawno, więc pamiętam.
<laughs> Okej, więc tak się nazywa.
Ty, chciałem spróbować, kurwa, przez to, czaisz? Jaka faza.
Tak to wygląda. Miam, miam, miam. Czas rozpocząć <clears throat> hardkorowy zjazd o długości 3 km.
Jechałem 8 km do chatki, w której zamierzam dzisiaj po prostu spędzić noc. Nie wiedziałem, że jest taka malutka. Myślałem, że to któraś z dużych kamiennych chat. Ale też jest spoko. Tam jest fajny wodospad, także jest gdzie się pokąpać i popływać. A okolica jest naprawdę rewelacyjna. <laughs> Pokażę wam, jak taka chatka wygląda w środku, maleńka. O. Tak to wygląda w środku. Jest ława, świeczniki, tutaj jakieś pierdoły, półeczka, ktoś zostawił kartusz z gazem. Tu jest dziennik, do którego zaraz się wpiszę, jeśli tylko jakiś długopis jest. I tu chyba stare dzienniki. Łopata, wszystko jest. Bardzo fajne miejsce. Mamy tutaj przepiękne <clears throat> dorodne jagódki. Proszę bardzo. Cudowne.
Woohoo, yeah! Zajebiście jest! Woda idealna! Uwielbiam brać takie kąpiele pod wodospadami. Nie ma nic fajniejszego. <laughs> O, a woda tutaj jest naprawdę rewelacyjna, przyjemna, no idealna do kąpieli, żeby sobie posiedzieć, popływać w takiej wodzie. Ale było fajnie. <laughs> O. Muszę tu wyjść teraz jakoś. Kurde. O. O kurwa. Uff. Zajebiście. <laughs> To siedzimy sobie w chatce gdzieś w sercu szkockich gór. Na zewnątrz szaleją muszki, ale widoki są przepiękne, pomimo nawet tego, że góry się schowały za chmurami bardzo niskimi. A tymczasem sobie przygotowujemy świetną kolację.
Wczoraj.
Wczoraj jeszcze. Plus ryż. Żeby klimat był, to świeczka tutaj zaświecona jest. I widoczki za oknem.
Generalnie jedzenia mamy pod dostatkiem. Ryż można robić na wrzątku, no. Wystarczy go przygotować ze dwa razy i się zaparuje sam, także.
<laughs> Także nowa umiejętność górska. <laughs> Można wozić ze sobą ryż. Nigdy nie woziłem, bo uważam, że trzeba go gotować. Hej! No. A i widzisz, on się sam.
Niestety.
No musi być śnieg.
Książka czytana przy świecy. No, naprawdę magiczna to jest. Ten zapach książki, świeczka, szum padającego deszczu. Naprawdę magiczne chwile są to. Można się poczuć tak spokojnie.